Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj na garaż wjechała Kijanka Ceed. Poliftowa, 2009 rok. Z niedużym przebiegiem. W sumie nawet jak na takie auto stare, powiedzmy. Zaraz powiem przebieg, bo nie pamiętam dokładnie. Przełączam kamerę. No Ceed jak Ceed, tak. Nawet ładny. Z Niemiec sprowadzony teraz. Tu ma takie obtarcie trochę na drzwiach. I tu na błotniku ktoś zasprejował pięknie. Tak po niemiecku bym powiedział. Ładny jest ten Ceed, ładny. No dobra. Co jest z nim do roboty mechanicznego, bo lakierniczo to wiadomo, nie naprawię, ale mechanicznego, a już pokazuję. Przebieg 146 780. Ładne, grzane fotele, klima i takie tam. 1.4 benzynka. A co tu się dzieje? No to może go odpalimy najpierw. Błędy się palą. Kontroli trakcji i EPS. I posłuchajcie. I co to będzie? Czemu tak puka? A to jest ich typowa usterka kijanek Hyundai. Trzeba zdemontować kolumnę kierownicy i w kolumnie kierownicy są takie gumki. Taka gumeczka jest, taka gwiazdka. I trzeba ją wymienić. I wtedy zakalibrować czujnik kąta skrętu i będzie wszystko grało. No dobra, to się biorę za robotę. Zdemontuję kierownicę. Pierwsze co? Odłączyć trzeba akumulator. Zdemontować kierownicę, plastiki wszystkie pod kierownicą. I dostać się do silniczka, tak? Wspomagania. Także biorę się za robotę. Popatrzcie. Dobra, biorę się za robotę. Muszę tak postawić na razie kamerę. Nie będę tłumaczył za bardzo, co robię, bo może mi być ciężko. Ewentualnie później przyspieszę zaraz. Klucze sobie już naszykowałem. Także wiem, które gdzie odkręcić. Do pudełeczka. Dobra, powinno zejść. Taki zatrzask. No i trzeba odczepić wiązkę.
Taka oto przyjemna robota. Akurat lubię te roboty, bo coś jak przy wnętrzu się robi, czy tam deski się ściąga, czy coś, to akurat jest dla mnie przyjemne, bo mniej brudne. Dobra, osłona jest pod kierownicą zdjęta. Trzeba odkręcić jeszcze tą blachę, ale najpierw kierownicę trzeba zdjąć, poduszkę powietrzną. Torba potrzebuję. I poduszka zdjęta. Teraz trzeba ją odczepić. Oczywiście najpierw był odczepiony akumulator. Zabezpieczenie zdjęte. O, poduszka zdjęta. Dobra, kierownicę trzeba odkręcić. Odczepić wiązkę od przycisków kierownicy. Dobra, odczepione. Pomożemy sobie kluczem udarowym. 22 klucz. Przedłużka. Kręcona. Podkładka. Dobra. Ja sobie zaznaczam zawsze kierownicę czy krzyżaki markerem, żeby później nie dochodzić, jak co było. Dobra. I teraz powinna kierownica zejść. Lekko na boki, aby nie szarpnąć, bo można zerwać, nie? Przewody na przykład. Już kiedyś tak zrobiłem, <laughs> to wiem.
No i proszę, kierownica zdjęta. Na bok. Teraz tak, aby nie zerwać taśmy, zawsze ja ustawiam koła na prost, musi być taśma równo, bo to jest zwijak, tak? Mocno się przekręci nie w tą stronę, to się zerwie po prostu i później będzie się świecić poduszka powietrzna. Dobra, przystępujemy do demontażu obudowy kierownicy. Od spodu. No i co, miałem nie tłumaczyć, to tłumaczę, nie umiem nie gadać. Po prostu. Tak jakby mi żona powiedziała, że po prostu gęba mi się nie zamyka. <laughs> Obudowa dolna. Obudową górną jest trochę gorzej. Bo tutaj jest na takiej gumce ładnej, ale też powinna wyjść. O, jest i wyszła. No i mamy kolumnę. Odczepić trzeba całą wiązkę. I jeszcze trzeba zdjąć tą blachę. Na klucz dziesiątka jest przykręcona. Taka oto blacha. No i dobra, co tu mamy? Mamy tak. Tak będzie lepiej. Stacyjka, przełączniki, manetki. Tu jest ten silniczek. I ten silniczek tutaj trzeba odkręcić razem ze sterownikiem. Ale żeby to zrobić, to trzeba w ogóle zdemontować całą kolumnę. Także zdemontujemy całą kolumnę. Muszę sobie zaznaczyć tam krzyżak, jak to było. I się biorę za robotę. Dalej. Dobra. Krzyżak. Może kamerkę przestawię, będzie lepiej widać. O, teraz może będzie lepiej widać. Pokażę, jak to jest. To jest ten silniczek. Zaraz się do niego dobiorę się do niego. Tylko muszę podczepiać całą wiązkę, żeby mi to się nie porwało. No tak, jak to zrobić? Jak to wam pokazać? Może tak? No będzie tak chyba dobrze. Dobra.
Już to kilka razy robiłem, także wiem co i jak. Dla chcącego nic trudnego, nie? Manetkę. Jeszcze prawą manetkę. Dobra, tu już jest wiązka odczepiona w większości. Jeszcze podłóż tego stacyjki. Dobra, to wyszło. Teraz tak. Dobra, jest i kostka stacyjki odczepiona. Tu jeszcze są jakieś wiązki. A to ta górna. Żeby nie urwać, to odczepiam wtyczki. O, proszę bardzo. Tutaj to samo. Dobra. No i tak, a jeszcze tu jest jedna taka duża dość. No i dobra. Odczepione. Mam wiązkę odczepioną. Cała wiązka jest. Tu gdzieś się trzyma jeszcze. Niedobra. Tutaj jeszcze się trzyma. Dobra, jest. Odczepione. Dobra, i teraz tak. Tu jeszcze są przewody do tego silniczka. Też je trzeba odczepić. Nie jest trudne, tylko takie uciążliwe, jakby to powiedzieć. Dobra, kolejny. I jeszcze jedna kostka.
Dobra, od silniczka są już odczepione te trzy kostki. No i co, zostało tak. Odkręcić tą śrubę, znaczy nakrętkę, tą nakrętkę. Widać? Będzie tą. Jeszcze tam w oddali jest też, są dwie, ale ja odkręcam od boku tą jedną. Już pokażę tą. O, dokładnie tą. I wtedy mi śruba wychodzi w bok i to wszystko schodzi. Lub można odkręcić też te dwie. Nie wiem, widać tak, tą dwie, tą i tamtą dalej. Dobra, muszę postawić na razie kamerkę, sobie zobaczycie sobie. Dobra, kręcę dalej, bo tak <clears throat> z oddali będzie lepiej widać. Jeszcze tu to krzyżak luzuje. Mam klucz 12. Krzyżak odkręcony. Dolny od maglownicy. Odkręcam te śruby teraz. To powiedział, że jak się jest mechanikiem, to nie można leżeć, nie? <laughs> Dobra, jedna. Spadła ta blata, wspornik. Jeden wspornik, zapomniałem o nim. Ale on nie przeszkadza, później się go przykręca. Dobra, śruby są dwie odkręcone i taki wspornik. Teraz te dwie nakrętki. Będzie kolumna schodzić. Trochę jest ciężko ją wyjąć, ale dla chcącego nic trudnego. No i proszę bardzo. Jest wymontowana.
No i pacjent jest na stole. Trzeba odkręcić tą śrubę, tą i tą na Torx T25. Teraz przełożymy z klucza. Potem trzeba odkręcić od spodu tu kolejną. Zaraz pokażę, tylko odkręcimy. Niewygodnie tak trzymać. Dobra, tu jest sterownik. Proszę bardzo. Sterownik tego wspomagania. I teraz trzeba odkręcić te śruby. Raz, dwa, trzy i tu cztery. Dobra, silniczek jest odkręcony. I teraz tak. Ściąga się to. Odchylić wystarczy. O, i proszę bardzo. I tyle zostało z tej gumki. Tutaj też jej nie ma. O, tyle aż. <laughs> Ładnie się rozkruszyła. Takie coś zostało. Muszę wziąć jakiś haczyk, żeby to wymontować. To będzie tak to wyglądało. Oczywiście to muszę wyczyścić, wydmuchnąć, nie? To aż wyszło. O, bo to wchodzi tu dokładnie. Kiepsko widać, może jakoś inaczej to pokażę. Światło zapalę, czy to coś da? O, teraz będzie dobrze widać. Stara gumka, nowa. I to trzeba przełożyć. I to będzie tutaj i wtedy się nie będzie tak obijać. Dobra, wyczyszczę, wydmuchnę i wam pokażę. No i jest stara gumka i nowa gumka. <laughs> W ten sposób wchodzi i to jest taki tłumik drgań. I te ząbki wchodzą w te ząbki. Tylko muszę sobie pomóc drugą ręką, to mi nie mogę tego nagrać, jak to montuję. Chyba że mi się tak uda jakoś.
No muszę sobie przytrzymać drugą ręką, dobra. No i już skręcone. Także ta gumeczka była tylko winna. Tyle pracy za takie małe coś, nie? Taką pierdołę. Dobra, kolumnę zamontuję. Montaż jest odwrotny od demontażu, także tak jak widzieliście. I widzimy się, jak już będzie skręcone. No, kolumna już jest przykręcona, podłączona jest cała wiązka. Teraz składam plastiki. Tą wspornik, ten metalowy plastiki, obudowę kierownicy, kierownicę i robimy próbę. No i tak, skalibrowane zostało. I już proszę o. Nie puka, błędów nie ma. Co, tyle z tej naprawy. Typowa usterka ta gumka. To jest standard u nich, tak. Trochę pracy, ale już cichutko jest. Zawsze lepiej auto sprzedać wtedy. Dobra, widzimy się w następnym filmiku. Trzymajcie się.